Dzień dobry, kochane dzieci. Zapraszam Was na lekcję kształcenia słuchu. Na początku sprawdzimy sobie zadanie z poprzedniej lekcji. Tak powinny zostać podpisane interwały. Na pewno zastanawialiście się nad tym. To jest tryton. To jest tryton, on tutaj tak wypadł w tym miejscu akurat. I proszę się nie niepokoić, bo na żadnych testach, jeśli byśmy się kiedykolwiek spotkali w szkole jeszcze w tym roku szkolnym, to tego nie będzie. To tak nadobowiązkowo troszeczkę. A dziś lekcja 14. Interwałowy box. Proszę bardzo, czyli pudełko z interwałami i dyktando w tonacji d-moll doryckiej. Na początku ćwiczenie pierwsze. Będziemy losować interwał, budować go od podanego dźwięku i śpiewać. Proszę sobie przepisać polecenie i temat i zwróćcie uwagę na kierunek strzałek. To jest ważne. Czyli losujemy, budujemy, śpiewamy. Klasa gotowa? Gotowa. Już się nie mogą doczekać. Pierwsza osoba do losowania. Zapraszam. Raz, dwa, raz, dwa, 100. To interwałowy boks. Raz, dwa, raz, dwa, pięć. Już interwał losuję i losujemy, losujemy. Tercja wielka nam wypadła. Tercja wielka od dźwięku D, czyli automatycznie wpisuję F, automatycznie i liczę półtony. Raz, dwa, trzy, cztery. A zatem musi być defis. Defis, tercja wielka. Kolejna osoba do odpowiedzi. Raz, dwa, raz, dwa, 100. To interwałowy boks. Raz, dwa, raz, dwa, pięć. Już interwał losuję. O, co tu wyszło? Kwinta czysta. Proszę, kwinta czysta od dźwięku C. Liczymy stopnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Należy wpisać dźwięk G.
I sprawdzić jeszcze półtony. Ile kwinta powinna mieć półtonów? 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zgadza się? I zaśpiewajmy. C, G, kwinta czysta. O, mamy nowego uczestnika. Raz, dwa, raz, dwa, 100 to interwałowy boks. Raz, dwa, raz, dwa, pięć. Już interwał losuję. Sekunda wielka od dźwięku G. Sekunda wielka od dźwięku G, no to musi być to dźwięk A. Dwójeczkę wpisuję i zobaczymy, czy półtony się nam zgadzają, bo muszą być dwa półtony. Raz, dwa. Wszystko się zgadza. Śpiewamy. G, A. G, A. Sekunda wielka. I już następna osoba losuje interwał i odpowiada na pytanie. Raz, dwa, raz, dwa, 100 to interwałowy boks. Raz, dwa, raz, dwa, pięć. Już interwał losuję. O, aha, tu nawet nie trzeba w klawiaturę zaglądać. I tylko zaśpiewamy. Pryma. Tak, i nawet można tutaj strzałkę sobie wygumować. I dalej. Raz, dwa, raz, dwa, 100 to interwałowy boks. Raz, dwa, raz, dwa, pięć. Już interwał losuję. Kwarta czysta od dźwięku E. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery stopnie, pięć półtonów. Każda kwarta czysta ma. Sprawdzamy, czy ilość półtonów się zgadza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zgadza się i jeszcze należy ją zaśpiewać. E, A, E, A, Kwarta czysta. Tak, kolejna osoba idzie losować. I popatrzcie, tu już będziemy budować interwały w dół od tego momentu. Raz, dwa, raz, dwa, 100 to interwałowy boks. Raz, dwa, raz, dwa, pięć. Już interwał losuję. Tercja mała. Tercja mała w dół od dźwięku A. Czy chcę, czy nie chcę, muszę wpisać dźwięk F. I teraz trzeba będzie zobaczyć, czy się półtony zgadzają. Bo tercja mała, ile ma półtonów? 3. Raz, dwa, trzy. No właśnie. Właśnie. I teraz jak ten dźwięk nazwiemy? Albo fis, albo ges. No ale skoro wpisałam F, to musi on brać nazwę od dźwięku F i będzie to fis. O. I śpiewamy. A, fis, tercja mała w dół. Posłuchajcie jeszcze razem, jak brzmią te dźwięki. I kolejna osoba do odpowiedzi i do losowania. Raz, dwa, raz, dwa, 100 to interwałowy boks. Raz, dwa, raz, dwa, pięć. Już interwał losuję. O, sekunda mała. Proszę, sekunda mała od dźwięku C. Muszę wpisać H i wpisuję od razu symbol i liczymy jeden półton. Już tylko trzeba zaśpiewać. C, H, sekunda mała. I ostatni interwał. Ostatni interwał do losowania. Raz, dwa, raz, dwa, 100 to interwałowy boks. Raz, dwa, raz, dwa, pięć. Już interwał losuję. O, oktawa. Oktawa od dźwięku H. To ja myślę, że tutaj o, H, H.
H, H, oktawa. Dobrze, i interwały z powrotem wracają do interwałowego boksu, a my będziemy pisać dyktando. Zagram Wam teraz gamę d-moll dorycką. Posłuchajcie. To jest dźwięk D. Tak. Jeszcze raz, może troszkę szybciej. Pierwszy tetrachord molowy, drugi durowy, czyli pół molowej gamy, pół durowej. No i słuchamy. Ja zagram Wam całość. Całość, a potem będę grała już takt po takcie. Uwaga. Jeszcze raz posłuchajcie. Oczywiście metrum 4 czwarte, raz, dwa, trzy, cztery i w pierwszym takcie mamy. Jaki rytm? Pam, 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 pam. Czyli po dwie, po dwie, ćwierć, ćwierć. Od strony rytmicznej to jest zupełnie nieskomplikowane. No i skoro to jest dźwięk D, czyli zaczyna się od D, to już mogę tu wpisać. Patrzymy na klawiaturę, bo to jest ważne teraz. Pa, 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 pa. Mamy na uwadze to, że skoro jesteśmy w tonacji d-moll doryckiej, to można użyć tylko tych dźwięków D, E, F, G, A, H, C, D. To są dźwięki, których będę używała. Żadne inne nie są, że tak powiem, tutaj w użyciu, w tej melodii. Czyli po kolei idą w górę. Pa, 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 pa. D, E, F, G, F, D. Po dwie, po dwie, ćwierć, ćwierć. I drugi takt. Od jakiego dźwięku? Jaki to jest interwał? Pa, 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 kwinta, czyli skoro kwinta, no to musi się zacząć kolejny takt od dźwięku A. I jestem na tym A teraz. Patrzymy w klawiaturę. Możemy użyć których dźwięków idzie to wszystko w górę potem. A, H, C, D. Takich dźwięków możemy użyć. Czyli gram dźwięk A w tej chwili. A, D, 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 D. Czyli A, H, Cis, D i cis. Tyle, że to cis będzie półnutą. O. W ten sposób to będzie zapisane. A, H, cis, D, cis, ponieważ krzyżyk ten działa do końca taktu. Czyli od początku gram od D. D, E, F, G, F, D.
A, H, C, S, D, C, S. I trzeci takt. Od jakiego dźwięku się zaczyna? Skoro kończę na cis, cis. Drugi takt się kończy na cis, czyli musi się zacząć od dźwięku D. I słuchamy dalej. Patrząc w klawiaturę, oczywiście cały czas patrzycie. Mamy D. A, pa, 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 pa. Po kolei. A, na, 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 na. D, C, S, H, A, H, A. I to też zapisuję. D, cis. O, troszkę mi tu za nisko zjechał. D, cis. H, A, H, A. Moment, to H, O, H. Tak. D, cis, H, A, H, A. I znowu patrzymy w klawiaturę od D, cis, H, A, H, A. Na dźwięku A się nam kończy trzeci takt. A. I potem od jakiego się zaczyna kolejny? A, od G. G, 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 F, E, F, D. G, F, E, F, D. O. Tak, no i śpiewamy. Od D, proszę bardzo. D, E, F, G, F, D. A, H, C, S, D, C, Cis, N, Cis, H, A, H, A, G, F, E, F, D. I solmizacyjnie. Re, mi, fa, sol, fa, re, la, si, do, re, do, re, do, si, la, si, la, sol, fa, mi, fa, re. Oczywiście zachęcam do śpiewania z taktowaniem w wersji solmizacyjnej i literowej. Ja tu jeszcze może poprawię to E. W ogóle przepraszam, że tak troszkę jest tutaj to pismo nie takie estetyczne, jak powinno być, ale trudno mi tutaj na tym pulpicie uzyskać aż taki efekt. I tak, poproszę jeszcze na zadanie domowe o zaznaczenie półtonów i tetrachordów w powyższym ćwiczeniu, czyli w ćwiczeniu drugim. Tak? I zachęcam, bardzo zachęcam do śpiewania tego ćwiczenia w wersji literowej i solmizacyjnej. I zagram Wam teraz podkład do tego. I zaczynamy. I jeszcze raz. Z taką fermatą. Przedłużyłam troszeczkę. No i proszę. To jest nasza dzisiejsza lekcja. Myślę, że wszystko dobrze widać. Jeszcze raz przybliżę <clears throat> pierwsze ćwiczenie i drugie. No i zachęcam do zabawy w interwałowy box. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za lekcję. Do widzenia.